Bardzo miło mi jest powitać wiceprezes Stowarzyszenia PRO HUMANUM, dr Beatę Machul-Telus. I chciałabym dzisiaj porozmawiać. Sierpień w Centrum Wielokulturowym jest, nazwaliśmy go miesiącem pamięci. Wspominamy o różnych ludobójstwach, które miały miejsce, o zagładzie Romów, rzezi Jazydów, czy chociażby bombardowaniu Hiroshimy i Nagasaki. I wydaje mi się, że robimy to w taki dosyć instynktowny sposób. Chcemy uczcić pamięć o tych wydarzeniach i w ten sposób dzielić się z ludźmi tą wiedzą.
Ale niewątpliwie jest to temat, który, jeżeli poruszany jest tutaj w centrum w taki sposób, o jakim mówisz, to bardzo dobrze, bo mówimy o pamięci i o niej zawsze powinno być dużo, dużo miejsca w naszych rozmowach i dyskursie. Ale jeśli chcielibyśmy podejść do rzeczy bardziej wnikliwie, no to musimy się zastanawiać nad tym, czym jest ludobójstwo. I z tego, co wymieniłaś, z tych kilku nieprawdopodobnych masakr i rzezi, naukowcy specjalizujący się w tej dziedzinie genocydowej już by ci odjęli co najmniej połowę, tak? Ponieważ żeby precyzyjnie mówić o ludobójstwach, żeby móc je badać z naukowego punktu widzenia, no musimy je doprecyzować. Oczywiście, że nie ma jednej definicji ludobójstwa. Nie ma. Ona jest prawno-międzynarodowo inaczej definiowana, w konwencjach inaczej definiowana, inaczej definiowana przez naukowców, przez socjologów, przez pedagogów. I wskazałabym na ciekawą pracę profesora Nijakowskiego, Ludobójstwo, historia i socjologia ludzkiej destrukcyjności. Jest to takie kompendium wiedzy dla osób, które się nie zajmowały nigdy ludobójstwem, które nie czytały, nie mają świadomości, a chciałyby coś na ten temat wiedzieć. I to jest znakomita we wstępie pokazana ilość definicji, którym można ludobójstwa określać, prawda? Jak je definiują w zależności od jakich podziałów. I na przykład profesor Nijakowski proponuje takie odróżnienie ludobójstw totalnych od ludobójstw częściowych.
Dlatego Państwo możecie zerknąć do tej książki i popatrzeć na to, jak one są tutaj definiowane. Z tych ludobójstw totalnych wymienia tylko Ormian, Żydów i Romów podczas II wojny światowej i Tutsi oraz Twa w Rwandzie w 1994 roku. Oczywiście zapewne znajdziecie Państwo innych naukowców, którzy rozszerzają ten katalog albo definiują go inaczej. Natomiast czegoś musimy się trzymać, tak? Więc ja w tej typologii profesora Miklewskiego się trzymam, tak.
To jest takie kompendium na początek.
I ona jest taka od początku do końca, gdyby można powiedzieć. Kręcimy się wokół tych tematów edukacyjnych cały czas, jakkolwiek byśmy je nie pojmowali, czy ona jest akademicka i jakby kreująca tą definicyjność, czy ona jest, tak jak ta książka o pojęciu ludobójstwa w kontekście orzecznictwa prawno-międzynarodowego, prawda? To jest też niezwykle istotną działką wiedzy. Czy kiedy robimy wystawę prac dzieci z Beninu, która była tutaj w Centrum Wielokulturowym, prawda? Czy też edukujemy jadąc do Oświęcimia i pokazując, obrazując, dając odczuć różne inne rzeczy. Tych form edukacyjnych jest naprawdę niezliczona ilość. No tylko jest zawsze pytanie, kto ma to robić, tak? Jak mamy szczęście trafić na przykład na takiego wspaniałego nauczyciela, jakim jest znany warszawski historyk i nauczyciel, pan Robert Szuchta, który już napisał dwie albo trzy książki o nauczaniu o Holokauście i jest rzeczywiście i niezwykłym specjalistą, ale też osobą niezwykle zarażającą wiedzą młodzież. Już któreś pokolenie kształci. Więc jak się trafi na takiego nauczyciela, to oczywiście można tylko i wyłącznie zyskać. Ale jeżeli popatrzymy w podręczniki o historii, o których też Robert Szuchta mówi i pisze bardzo często, jak niewiele one poświęcają tym tematom, jak to są trzy kartki na całe twoje kształcenie w szkole podstawowej, prawda?
I też z reguły są to takie suche fakty tej sprawy, że statystyka jakaś.
Jakiś tam ten. Tak, tak. Więc wtedy wychodzimy znowu z niczym. Oczywiście są świetne instytucje pozarządowe i chwała im za to. Tak jak Muzeum Polin, które zrobiło doskonałe konferencje, szkoli nauczycieli, już tych konferencji. Tam było wspomniana przeze mnie dr Alicja Bartuś, to jest Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu. Są instytucje, Centrum Wielokulturowe w Warszawie, które też i robiło konferencje o ludobójstwach i zajmuje się Różnymi sytuacjami takiej wciągania nas w tą inność, prawda? I różnorodność, i wielokulturowość. No.
Czy sztuka może uczyć tolerancji?
Absolutnie tak. Absolutnie. Uważam, że to jest jedno z lepszych nośników, jest jednym z lepszych nośników, tak, jak najbardziej. Bo właśnie sztukę absorbujemy, tak? Absorbujemy ją całym sobą.
Staramy się ją zrozumieć.
Ona nie jest intelektualnie nastawiona na nas.
Tak.
Najczęściej mamy zupełnie inne odczucie niż to, co autor miał na myśli, prawda? Szczególnie mówię o sztukach wizualnych w tej chwili. W związku z tym tak, jak najbardziej. Przejmujące obrazy, które widziałam na wystawie w Wenecji, w kościele katolickim była wystawa prac, przepraszam, no nie pomnę w tej chwili nazwiska, osoby, która malowała uchodźców właśnie u wybrzeży Włoch, tych ogromnych tragedii, tych cierpień, tych ludzi ginących, a te obrazy były w formach takich bardzo starego malarstwa kościelnego, tak? Tak jakby, nie wiem, Chrystus umierający na krzyżu, to był właśnie młody uchodźca, prawda, ginący, przelewając się przez ręce i tak dalej. Coś nieprawdopodobnego zupełnie, jakie to wrażenie robi. Nie wierzę tylko na mnie, tylko na ludziach, którzy mieli kontakt z czymś takim. Tak?
Rzeczywiście, nawet zrobiło na mnie wrażenie, jak to sobie tylko wyobraziłam.
No, prawda? No.
Bo rzeczywiście sztuka ma tą zdolność do pokazywania nam tych porównań, które są oczywiste, ale nie zawsze je dostrzegamy, tak?
Dokładnie, dokładnie. Jeszcze jeden projekt mi się przypomniał. Zupełnie, no, nieprawdopodobny. No, przepraszam, ale też nie, może powinnam była sobie zapisać te nazwiska, ale to był projekt z kolei, który ja odkryłam w internecie. Jest taki pomnik, duży pomnik zagłady Żydów w Berlinie. On się składa z takich wielu płyt, które są na właśnie różnych poziomach, znany ci jest, tak?
Tak, tak. Tak.
Przejmujący zupełnie miejsce, przejmujący pomnik, a jednocześnie on ma w sobie takie doniosłe piękno, bo jest naprawdę taki monumentalny, można się w nim zgubić, więc
Pamiętam, że kiedyś widziałam go na zdjęciu i nie zrobił na mnie żadnego wrażenia. Tak naprawdę, naprawdę się starałam, ale nie byłam w stanie tego w sobie wykrzesać, ale jak byłam tam na miejscu, to całkowicie zrozumiałam
Aha, okej. Prawda? Dokładnie. Dokładnie. Jego moc, skalę i siłę, którą on robi.
skala tego i tak, i on jeszcze pokazuje jakiś taki dziwny spokój, jakby daje nam do zrozumienia, że to miało miejsce, ale jakby już wiemy, że jakby Trudno jest to, właśnie to jest sztuka, to jest trudno opisać, ale on mówi wszystko.
Mhm. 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 Właśnie mówię, to jest właśnie to. Ale dla mnie to było dojmujące przeżycie. Dla mnie to było, jak się właśnie zagubiłam między tymi płytami, tak? To było dla mnie dojmujące przeżycie. Natomiast później zobaczyłam młodych ludzi, którzy skaczą, robią dziwne figury, skaczą na jednej nodze i robią sobie tam, prawda, selfisie. I no to dopiero na mnie zrobiło wrażenie. To tak jak ta dziewczynka na Majdanku, tak, w piecu krematoryjnym. Oczywiście niestety nie miałam w sobie tyle odwagi cywilnej, żeby zacząć pokrzykiwać na tych ludzi, ponieważ było ich za dużo, zwyczajnie. Naprawdę. To nie było jedno, to nie było epizodyczne. I tam było dużo. I dorośli nie zwracali na to uwagi.
Mhm.
Więc znowu wrzuciłam tylko sobie do kajecika, żeby pamiętać. Natomiast fenomenalną rzecz zrobił pewien artysta w internecie, który nie wiem, sobie znaną techniką jakby pokazywał, nakładał na osoby, którym zrobił zdjęcia. Miałeś na przykład osobę, która tam właśnie, nie wiem, robi pajacyka, tak? Robi jakąś głupią tam na tym pomniku holokaustowym, tak? Głupim i ma szeroki uśmiech. I on na to nakładał zdjęcie z obozu koncentracyjnego, prawda? I wychodziło, że ta osoba stoi na właśnie grobie, albo na grobie 100 osób, albo piecu krematoryjnym, albo na trupach ludzi.
Mhm.
Czyli to, czym ten pomnik jest, tak naprawdę. Bo on jest w hołdzie tym wszystkim ludziom, którzy zginęli. I to zrobiło na mnie zupełnie piorunujące wrażenie na osobie, która tak myśli, która tak wie i wie, że tak nie powinno być. Więc mogę sobie wyobrazić, jakie by zrobiło, gdybyśmy taki projekt mogli pokazywać osobom, no tym właśnie wykonującym te fikołki. No.
No tak, na pewno skłoniłoby ich to do jakiejś refleksji. Bardzo dziękuję Ci za tą dzisiejszą rozmowę. Było nam bardzo miło gościć Cię w Centrum Wielokulturowym.